Myślę, że to jest na pewno gdzieś tam uwarunkowane tym, że w Polsce jednak kręcimy bardzo dużo filmów osadzonych we współczesności i takich osadzonych w czasach P R L u. Wydaje się, że jest to mniejsze pole do popisu dla kostiumografa, chociaż wcale nie musi tak być. Ale właśnie myślę, że z tego względu też kostium jest troszeczkę zapominany. Właściwie wspomni się o tym, kto zrealizował kolekcję kostiumów, ale już jakie znaczenia one ze sobą niosą, temu poświęca się bardzo mało uwagi. W ogóle wydaje mi się, że ten festiwal jest, jest piękną inicjatywą, która pokazuje, że świat filmu to nie tylko ten gotowy obraz, który oglądamy w kinie, ale tak naprawdę właśnie wszystko, co stoi poza nim, cała praca od kuchni. Także no, bardzo mam dużą nadzieję, że, że coraz więcej młodych krytyków zacznie zwracać uwagę na to, że kostium też może być bardzo znaczącym elementem filmu, ponieważ buduje wizerunek postaci. A atmosfera jest naprawdę super, jest bardzo przede wszystkim przyjazna i otwarta. W porównaniu do innych festiwali filmowych czy teatralnych, na których byłam, właśnie wydaje mi się, że ten festiwal wyróżnia się tym, że jednak wszyscy czujemy się troszeczkę tutaj jak u siebie w domu. No ja pewnie też szczególnie, ponieważ od urodzenia mieszkam w Łodzi, tutaj również studiowałam na Akademii Sztuk Pięknych i wiele etiud realizowałam w szkole filmowej, dlatego też się dobrze tutaj czuję.